Maltańskie uliczki. No i dotarliśmy na Maltę. Przede mną wejście na starą dzielnicę Vallettę. No i jest brama, która prowadzi na starą dzielnicę miasta Vallettę. No. Pyk, pyk, pyk i przemierzamy Vallettę dalej przez plac Świętego Jerzego. Szukam Ewy, bo mi gdzieś zginęła. Gdzie ta fontanna świeżego, świeżego Jerzego? Świętego Jerzego oczywiście. <laughs> O, jest Ewunia. Chyba się znalazła. A tu mamy fontannę della Aquila. Po drugiej stronie tego samego budynku. Tak jak się spodziewałem. Valetta to takie miejsce, które w Polsce byśmy nazwali Krupówki albo Monciak. Zwiedzanie jednej z dzielnic Trójmiasta, Kalkara. Zaczynamy od Fortu Rinella. Niestety zaczyna się dobrze, bo jest zamknięty, że mogę nagrać coś z bramy, więc tak to wygląda.
Poniedziałki, wtorki, środy i niedzielę zamknięte.
No to nam się pofarciło.
No. Nie sprawdziliśmy.
No trudno. Gapowe się płaci. Stopy zamoczone. I mamy piękny widok na dzielnicę Floriana. Tam kimamy. Jest i plaża. No i widoczek z drugiej strony na Fort Ricasoli. Niestety jest zamknięty. Zwiedzając bardzo ładne miejsca. Jest jakieś centrum naukowe. Tak przynajmniej mówi Google Mapa, z tego co wyczytałem. Robi wrażenie. Bardzo ładne miejsce, odnowione, odrestaurowane. Ciekawostka. No i taki widoczek na Florianę. Stąd. Czy to tysiąc osiemset trzydziesty drugi? Dajcie znać w komentarzu.
No i kolejne widoczki z Trójmiasta. Tam jest Floriana, a tutaj widok na Birgu, kolejną z dzielnic Trójmiasta. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda z bliska. No i tutaj jeszcze z tej perspektywy Fort Ricasoli, Floriana i kolejna z dzielnic Trójmiasta. Jest wybrzeże. Ewa powiedziała, że mogę wejść w grotę, to idę. W grocie ogólnie jest syf. Jednak Elvis żyje i, i tutaj był. Są i starodawne mury. I wkraczamy do Birgu. W tym Birgu te uliczki całkiem, całkiem klimatyczne. Jest fort. Jest trzecia dzielnica Paola.
Są i armaty. No i jest widoczek z Birgu na Paolę. W pełnym słońcu. Woda się mieni. Pięknie to wygląda. No i powolutku zbliżamy się do Fortu Świętego Anioła. Może w końcu uda się jakiś fort zwiedzić dzisiejszego dnia. Mostem zmierzamy do zamku Świętego Anioła. A tam jakiś wielki okręt. No i tak wspinamy się do Fortu Świętego Anioła. Nie ma lekko taką pogodę. Takie widoczki z Fortu Świętego Anioła. Paola, Floriana, Ewa.
Hej.
Wejście do Fortu Świętego Anioła kosztuje trzynaście euro. To, co dało zobaczyć za darmo, zobaczyliśmy.